Słuchaj, ja polityką się tak za bardzo nie chcę interesować. To znaczy kiedyś to robiłem, ale widzę, że jest za dużo negatywnych emocji z tym związanych, jest za dużo podziałów, za dużo polaryzacji, za dużo tej wojny polsko-polskiej. Naprawdę staram się szukać tego, co nas łączy, jakiejś fajnej energii, fajnych wibracji. Na tym się przede wszystkim skupiam, żeby było wesoło, miło, a nie tam jakieś a czy ten za tamtymi, a z tymi, a daj spokój, mnie to od tego głowa boli. Na prawo czy na lewo, ja nie jestem taki ani w jedną, ani w drugą stronę. Wiesz co, jak już to bym powiedział, że jestem taki raczej pośrodku, w takim troszeczkę rozkroku. No, myślę, że to jest dobre określenie. Wiesz co, no, w każdą grupę można jakoś znaczy są pozytywne elementy wszędzie, tak? I można z nich czerpać i tej zasady się trzymam. No, faszyzm, faszyści tu, faszyści tam, prawda? To są bardzo mocne określenia, to są duże słowa. Ja bym był jednak troszeczkę ostrożniejszy w rzucaniu takich haseł, no bo ja się skupiam na pozytywnej energii, na dobrym serduszku. Uważam, że naprawdę, naprawdę z każdym można jakiś dobry interes, znaczy z każdym można usiąść i po prostu porozmawiać. A ta wojna, tak, słyszałem, słyszałem, no kojarzę temat, no straszna rzecz, wiesz co, straszna rzecz, ludzie cierpią, ludzie giną, prawda? No ale to też nie jest takie proste, no prawda, każda ze stron jednak o coś walczy, ma jakąś sprawę, każdy swoje wycierpiał, trudno jest nam to ocenić, prawda? Wiesz co, to będzie może trochę kontrowersyjne, co ja powiem, ale ja uważam, że w ogóle nie powinno być wojen.
Wow, to pięknie powiedziane.
Hmm? Prawda?